Ha! Ale cześć widzowie, serdecznie! To jest kolejny odcinek, dzisiaj reagujemy na ludzi, którzy mieli naprawdę szczęście w swoim życiu. Te filmiki naprawdę, ta kompilacja, no mrozi krew w żyłach. Więc jak wiecie, no odcinek nie będzie nudny. Materiały, które dzisiaj oglądamy, oczywiście macie w opisie. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał. Jak widzicie, 17 grudnia będzie nowa nuta. Ale jeszcze trochę czasu zostało, także spokojnie. A teraz zapraszam was do oglądania. No i lecimy z tym. O! Samolot nad samochodem przeleciał tak blisko. Brzmiało, jakby normalnie dotknęły koła o ten samochód. Masakra. O kurde, na dupcie! Jest dobrze, że mu się nic nie stało. No, obtarto. Co jest grane? Chłop rzucił... Patrzcie, chłop rzucił kulą do kręgli i mu się na pół zrobił. Jeszcze strajka zrzucił, bo to już w ogóle, nie? Co jest nie tak? <laughs> I on to wykręci? Najlepszy kierowca tira, jakiego widziałem w swoim życiu, widzowie, dosłownie. O kurde, wskoczył! Przeskoczył człowieka. To był byk? <laughs> Byki, krowy, no krowy chyba tak nie skaczą, na 100% był byk. O kurde! Czemu te drzwi nie walnęły? <laughs> Milimetry. O Jezu, ale te drzwi gdyby nawet tak się lekko otarły, to już był dramat. Ja i do pompki się złożył, no. Perfekcyjnie. Idealnie mu to wyszło. A tu co, automat? O co chodzi w tym automacie? Ile słodyczy dostali? O co chodzi w tym automacie i czemu? Pierwszy raz widziałem taki automat, nie wiem. O kurde. A ona się prawie przewaliła na deskorolce i zrobiła jeszcze gwiazdę przy okazji, nie? Taka gwiazda, no gwiazdę zrobiła sobie, tak o. Jeszcze Michael Jackson na koniec, tak jest, lecimy. O! Mistrzowski dziadzio. O kurde, ale parkour. On na rurkę wyląduje? Że jak on to wylecił, że jakim cudem on był... O kurde, patrz, patrz, patrz. Wślizg! Wślizgiem leci. I myk się prześlizgnął. Da się, da się. O kurde. Driftem wjechał prawie w gościa, ale jakby dostał takim ostrym spoilerem, to ja nie wiem. Przeleciał przez całą autostradę, czajcie? Nie naruszył żadnego samochodu. No potem wleci w jakiś sklep czy co tam jest, ale nie naruszył nic. O! Bilard!
Co jest grane? Rozbija? O kurde. Rozbił gościowi na trzecim stole tam bile. Jak ja bym był na bilardzie, takie coś by gościu zrobił, ja bym mu klęknął przed tym. A ten co? Ile piłek tam jest? <laughs> Wygrał na loterii, czajcie chłop Mistrzostwo świata. O kurde. Ale blisko. Niebezpieczna pogoda. Jezus! Ale pewnie się wkurzył ten żółty. Pa, rzuca. Do śmietnika trafi. Co? Jak? O, misiek. Misio. Paj uciekł, przestraszył się pani. Pani z kijem się przestraszył jakiś misiek, czajcie to? A to co? A, on już prawie spadł i wraca, <laughs> co? Ja nie mogę, ale dobra. Nie, nie trafił. Z drugiego końca sali rzucił i trafił. Jeszcze chyba na koniec meczu w ogóle. No, król meczu. Co? Jak on to rzucił? Ja miałem wrażenie, że to cały świat przeleciało i jeszcze dalej. Co jest? Nie ześlizgnął się. Mistrz surfu. Ała! O kurde! Ale by został zmielony, to ta... O, to będzie niebezpieczne. To będzie niebezpieczne. O, ja nie mogę. To jest taka fala i taka siła. Ale mieli szczęście, ult... O kurde! Jacy to ludzie mają szczęście w ogóle, naprawdę. Myk. Ale to się fajnie ogląda tą kompilację, naprawdę. Pa. I o, delikatnie tak na nóżki. O kurde. Zawiesił się na tym i nie wypadł. O, w mordę, co tu się odwaliło? Łódka przeleciała? Co to przeleciało? Jaki... <laughs> Ale oszukał ludzi. O Boże.
Nie, no milisekunda i chłopa nie ma. O Jezu, no to jest młot, to jest ryba młot. Wali go wiosłem. Nara. O kurde. Ale blisko. Co to jest w ogóle za dziwna łódka, że ma taki mościk. O kurde, rekin. Ale rekiny w ogóle rzadko zabijają ludzi, z czego co wiem. No to daleko, znaczy może tam gdzieś... Jasny gwint, jakie szczęście! Pa. I biegnie dalej. Let's go, lecisz! Co jest? Ona się nie boi rekinów, ona sobie dotyka. To są jej przyjaciele w ogóle, o co tu chodzi? O kurde. O Jezu. Ale to było niebezpieczne totalnie, naprawdę, tam było tyle ludzi. Jakie fajny cień robi ten. No tam gdzieś był rekin niby, tak? O kurde! A, musiał sprawdzić, czy może przejechać tędy i lawiny by... O Boże, miał... Ała, jej, jakby brodą uderzył. Co jest? Co to był za drift? Drift jak ten, wiecie jak to jest ciężko? O kurde. Ale fart. Co to są za ludzie? To takie szczęście to dar. Pa. <laughs> Mistrzunio. Nie wiem, czy tak się da, zostawiać łapeczki do góry, subskrybujcie kanał po więcej oczywiście. Widzimy się w następnych odcinkach i nie wiem, ja wam bardzo, bardzo miło, że oglądaliście do końca. Jeśli chcecie więcej takich kompilacji, łapki do góry, subskrybujcie kanał na dole i wpadajcie na Instagram, bo tam jest więcej info na przykład o muzyce i tak dalej. Trzymajcie się i pa pa.